Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Eee, tak szybciutko tylko wam powiem, że jestem już w Norwegii. Eee, wróciłem z urlopu, wróciliśmy oczywiście całą rodziną z urlopu, który trwał trzy tygodnie. Eee, no tak, jestem już tu w Norwegii, smutno mi troszkę, że musiałem wyjeżdżać z naszej Polski kochanej, no ale trudno, takie jest życie. No i tak już postanowiliśmy, że tutaj, <laughs> tutaj zamieszkamy. Może jeszcze kiedyś wrócimy do Polski, zobaczymy, jak to będzie. Moja podróż oczywiście była masakryczna, strasznie długa. Powiem wam tylko, że promem, samym promem przepłynęliśmy przez Bałtyk w ciągu piętnastu godzin. Także sam prom piętnaście godzin plus około piętnastu godzin jazdy autem przez Szwecję do Norwegii. No i jeszcze oczywiście trzy godzinki postoju, oczekiwania na granicy, na kontrolę celną, no i obok oczywiście jeszcze kontrola covidowa. I musieliśmy mieć testy. Potem musieliśmy czekać jeszcze na wyniki i dopiero wtedy nas, wtedy nas puścili. A tam wiadomo, jak to na granicy, ludzi pełno, także trochę to czasu zajęło. A ja przejdę teraz tutaj z drapeczki. To jest <laughs> nietypowa zdrapka, nie taka jaka była zawsze na moim kanale, bo jest to zdrapka o taka. Tada! Żaden hazardzik, dzisiaj hazardziku nie ma, żadnego hazardu. Tak jak ogólnie mówiłem w ostatnim odcinku wam, że <laughs> kolejne dwa, trzy odcinki nie będą związane ze zdrapkami, no ale to jest tak na szybkiego, na, szyb, na szybkiego nagrane dla was, żebym was tylko poinformował, że jestem już w Norwegii, yy, mam się dobrze, dojechaliśmy. Yy, no i tak, no i tylko tyle chciałem. <laughs> Yy, co ja chciałem jeszcze mówić? A no i tak, już dwa dni zahaczyłem w pracy, yy, dzieci już do przedszkola chodzą, także ciężko znowu mi znaleźć czas na nagrywanie, ale postaram się coś dla was nagrywać. Pozwolę sobie napić się troszkę wody. Ok, no i dzisiaj mam taką zdrapeczkę. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo mam taki patyczek do drapania drewniany. I mamy tutaj na tej kartce, na tej zdrapce, to jest taka kartka pocztowa, mogę ją komuś wysłać. Mam miejsce na znaczek, jakiś tam coś napisać mogę. No i mamy na tej zdrapce jakieś takie znane budowle. Mamy tutaj wieżę Eiffla, mamy tutaj e, Statuę Wolności, e, To są chyba jakieś budynki w Dubaju, czy gdzieś, sam nie wiem. Sydney, Krzywa Wieża w Pizie, Big Ben, tu mamy chyba Koloseum w Rzymie, no i jakaś architektura chińska. Ale co to jest? Szczerze, to nie wiem. Także zagadka dla Was. Kto wie, co to jest za budynek? Ten tu. I też nie jestem pewny co do tego, ale to są jakieś budynki chyba w Dubaju, najwyższe wieże chyba, ale nie jestem pewny. Ten. Także dajcie znać w komentarzach, co to jest za budynek, znaczy te dwie wieże i ten. Te dwa mnie interesują. Jeżeli ktoś wie, no to proszę pisać w komentarzach. No, a ja przejdę do drapania tego. Jestem ciekawy, co to w ogóle jest. Tu są jakieś kolory czy coś? Sprawdźmy na przykład, przejdźmy najpierw, zaczniemy, <laughs> przejdźmy najpierw, zaczniemy drapać na przykład pierw tutaj te fajerwerki. Nie wiem, czy mam drapać całe to czarne, czy tylko tak troszkę? Mam się ponieść mojej fantazji, czy jak? Zaraz sprawdzimy. Ogólnie wygląda to dość ciekawie. Taki kolor czerwony, nie wiem, czy widzicie. I żółty w środku, jakby się paliło, czy, czy coś. Tak, jakieś fajerwerki. Pięknie to wygląda. Ciekawie. No i co chciałem wam powiedzieć? No oczywiście urlop mi się mega udał. Miałem e, pogodę piękną. E, praktycznie ani jednego dnia deszczowego w Polsce jak byłem. E, w, jedynie momenty, kiedy padał deszcz i były jakieś tam burze, to w nocy, kiedy wszyscy ładnie, smacznie sobie spali. Także, no i w ciągu dnia <clears throat> codziennie, <clears throat> przepraszam, trzydzieści trzydzieści dwa stopnie, cieplutko, słonecznie. No i pięknie było. Udany urlop, odwiedziliśmy oczywiście rodzinę, znajomych, bliskich. Dzieci bardzo nalegały, właśnie dalej nalegają <laughs> i w ogóle wyjeżdżać, bo z Polski było tak smutno, <clears throat> bo no płakały dzieci, no chciałyby na stałe zostać, no ale no niestety nie możemy na stałe w Polsce zostać na razie. Było trochę smutno wyjeżdżać. No, a co do urlopu, no udał nam się, pojeździliśmy, pozwiedzaliśmy, byliśmy w kilku miejscach. Byłem, byliśmy tylko trzy tygodnie w sumie, a trzy albo aż trzy, no ale to naprawdę za mało czasu, żeby naprawdę spędzić ten czas cały z rodziną, ze znajomymi, plus jeszcze jeździć gdzieś, zwiedzać jakieś miejsca. Naprawdę na to wszystko jest za mało czasu, te trzy tygodnie było. No ale cóż, no musimy czekać teraz do kolejnych wakacji.
Które będą dopiero za rok. <laughs> Niestety. No może coś szybciej będzie, jak e, może na Wigilię się uda nam polecieć, tym razem polecieć, bo lot trwa, no plus odprawa, no bez odprawy powiedzmy dwie godzinki e, z tego miejsca, gdzie my tu mieszkamy, do Gdańska. Ja jestem z Trójmiasta, także yy, z Gdańska bliziutko tam mam, z lotniska do domku. No a autem, tak jak wam już mówiłem, <laughs> piętnaście godzin się jedzie, jak e, oczywiście wszystko jest w porządku, jak dzieci nie płaczą i w ogóle. Osobiście szczerze wam powiem, że wolę jeździć sam, bo wiadomo jak to z dziećmi, tutaj tato, przerwa, tato, siusiu, tato, coś tam. No i to trochę czasu zabiera te postoje, szukanie miejsc, miejsca na postój. Yy, to trochę czasu zabiera. I wolę jeździć mimo wszystko sam, bo jak jadę sam, to po prostu robię sobie przerwę, kiedy potrzebuję. A z dziećmi wiadomo, to trochę się wydłuża. No, ale fakt faktem, jak jadę sam, to też można niestety, ale przysnąć, bo muli, muli, jak jedziesz sam, patrzysz się na las i na, na, na las, na auta, na które przejeżdżają naprzeciwka, no można zasnąć. A jak są dzieci w aucie, żona, zawsze ktoś do ciebie pogada, zawsze ktoś tam coś tam powie i to też trochę pomaga. Także są plusy i minusy. Co tam z naszym obrazkiem się dzieje? Słuchajcie, nie wiem, czy ja mam to robić po tych niebieskich liniach, czy wszędzie, bo jak widzicie, jak zdrapię tą czarną warstwę gdzieś tu z boku, ale na razie nie będę zdrapywał jej, to też daje to jakiś taki fajny efekt. Ale ja na razie będę drapał tylko te niebieskie linie. <laughs> Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo to wygląda na początku, na razie zapowiada się naprawdę fajnie. Trochę się e, od, jak to się mówi, e, zdetoksujemy od e, hazardu. W Polsce tam i tak e, <laughs> tych premier narobiłem ile mogłem. Jak miałem chwilkę czasu, to szybko zdrapeczka, cyk, nagrywanko i wrzuciłem dla was tutaj na YouTube'a. Także i tak mi się udało. I nikt tego nie widział z mojej rodziny, że ja to robiłem. Wchodziłem sobie na trzecie pięterko w moim domu. Szybko odpalałem kamerę, ciachu ciachu, zdrapywałem, coś, coś tam do was pogadałem. I gotowe było. <laughs> No, tak to wygląda. Powiem wam, że naprawdę pięknie. Tutaj jeszcze te żółte zdrapiemy. Ale mi się to podoba. Mam jeszcze kilka takich zdrapek, także może jeszcze wam tutaj pokażę w przyszłości. Ok, tu mam taką gwiazdkę na wieży Eiffla. Zdrapiemy ją. Czy ona będzie miała, miała jakiś inny kolor, czy... Aha, takie coś. No to źle ją zdrapałem. Wiecie co? Mogłem tak strzępiaście. <laughs> O, no dobra, to zaczniemy, jak już jesteśmy tutaj, zaczniemy drapać tą wieżę Eiffla. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Postaram się nie wyjeżdżać na te czarne pole, tylko będę drapał. No właśnie, nie wiem, czy ja to już dobrze robię, czy ja nie powinienem tego jakoś tak po tych liniach bardziej, ale to ciężko będzie zrobić. Ale to się da zrobić, wam powiem. Hmm. Dobra, spróbuję nie zdrapywać całego, tylko tak po tych liniach, żeby to taki miało fajniejszy efekt. I zobaczymy na końcu, co z tego wyjdzie. No i wracając do tego urlopu, no to naprawdę fajnie było i nad morzem, i byliśmy w zoo, i zahaczyliśmy o Toruń, o fabrykę lizaków, o fabrykę pierników. Naprawdę było fajnie. A teraz wiadomo, przez, przez tego kowida całego to też te wyjazdy są takie niepewne, bo to nie wiadomo, co to będzie zaraz. Yy, na tych granicach te testy, kolejki, panika wśród ludzi. No strasznie się porobiło. Aż normalnie nie chce mi się wierzyć, nie wierzyć, że taki jeden kurczę wirus może tak spustoszyć, takie spustoszenie zrobić na całym świecie. To jest niesamowite. Tak to wszystko pięknie funkcjonowało i nagle w marcu w zeszłym roku, tak, jeżeli się nie mylę, taka masakra się zrobiła. No cóż, no trzeba żyć dalej. Trzeba to jakoś przetrwać. Mam nadzieję, że to się jakoś uspokoi w, w, w najbliższym czasie, bo ile można, ile można żyć w tym niepokoju i niewiedzy. Ależ powiem wam, ta zdrapeczka mi się podoba. Pięknie. Normalnie dusza artysty tu zaraz ze mnie jakaś wyjdzie. Od kiedy, powiem wam, mamy maluszki w domu. Jeszcze nie takie maluszki, bo córeczka ma prawie sześć lat. Ten czas też tak niesamowicie szybko leci. Od kiedy mam te maluszki w domu, to też takie właśnie plastyczne rzeczy, jakieś malowanie, jakieś kolorowanie, takie pierdółki, no właśnie dzięki moich, dzięki moim dzieciaczkom praktykuję co jakiś czas. Bo gdyby nie one, to wydaje mi się, że raczej bym tego nie robił. A tak, Nieraz jestem do tego zmuszony. Znaczy zmuszony, robię to z przyjemnością oczywiście. Zawsze coś tam pomalować, pokolorować. I ja się ucieszę, i córeczka. No, synek jeszcze tak nie do końca. Synek ma trzy i pół. Tak nie do końca jest jeszcze. Coś tam próbuję malować, kolorować, ale to jednak nie jego, nie jego sport, że tak powiem. To bardziej córeczka ma taką duszę artystki. Mm. No, zrobię to tak na oczko. Cyk. Ale powiem wam, że kurczę, naprawdę to fajnie wygląda. Mamy wieżę Eiffla prawie gotową. Tutaj jeszcze zrobię takie kreseczki, jak tam zrobiłem. O. O, i mamy wieżę Eiffla. Możemy teraz zdrapać sobie tą statuę wolności. Zobaczymy, czy mi się uda. Dokładnie to jakoś, żeby to wyglądało. Powiem wam, że to będzie mega długi draping. Draping. <laughs> No draping, no. Bo już dopiero zrobiłem statuę wolności i te fajerwerki trzy, a już mam trzynaście minut. Wow. Nie spodziewałem się, że to aż tyle czasu będzie trwało. Yy, wiecie co? Nie, kurczę, źle zrobiłem. To nie powinienem tak całego zdrapywać. Nie będzie tego efektu. A dobra, trudno. O. Okej. Dobra. W ogóle jak wracaliśmy do Norwegii przez, przez Szwecję, jak zjechaliśmy z promu. Oj, zepsułem tą koronę. No szkoda. Jak wracaliśmy przez, yy, przez Szwecję, to było około pięćset, sześćset kilometrów nawet, zanim dojechaliśmy do granicy norweskiej yy, ze Szwecją. To oczywiście dzieciaczki sobie smacznie spa spały, żona spała, a na dworzu, słuchajcie, taka ulewa, burza, normalnie chmura burzowa nad, nad moim autem. Pioruny trzaskały jak szalone, a <laughs> dzieciaki spały, żona sobie też pochrapywała, pochrapi, <laughs> pochrapywała w aucie. Nic nie dało ich, nie dało rady ich obudzić. No ale naprawdę te pioruny były naprawdę tak potężne, burza była tak potężnie, taka była ulewa, że mówię wam, te wycieraczki miałem uruchomione. Jezu, plącze mi się język, przepraszam. Wycieraczki miałem uruchomione na poziom trzeci. Tak zasuwały szybko po tej szybie przedniej, że i tak, i tak nie dawało rady tej wody z tej szyby zgarniać. Także naprawdę i tak ta ulewa trwała naprawdę przez całą, całą drogę, przez Szwecję praktycznie, pięćset kilometrów.
I to było naprawdę straszne, bo nieraz jak są w kolejny w, na ulicy i ta woda tam się dostanie, tak sobie leży taka kałuża głęboka i się na taką kałużę tak szybko najedzie, to potem może być problem. Nie jest żaden problem, nie jest żaden problem złapać właśnie poślizg na ulicy. Także, a tam naprawdę te tiry, kurka wodna, naprawdę jest ograniczenie przykładowo do siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu, to każdy jeden tir sto, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia. Yy, ulewa, pada, wieje wiatr, a te tiry zasuwają. No masakra. Yy, także trochę strachu się najadłem podczas yy, tej podróży. No ale nie tylko podczas tej, w sumie podczas każdej, jak, yy, jak yy, jadę autem przez yy, tą Szwecję i Norwegię, to te tiry niestety jak szalone. Czy to deszcz, czy to śnieg. Jak szalone. Naprawdę. Ta, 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 ta. Także już wiecie, yy, co nieco o moich wakacjach. Jeszcze muszę wam jakiś film nagrać od z tych wakacji, chociaż jakieś, nie wiem, ze zdjęcia, bo, bo mam i zdjęcia, i filmy porobione. Tylko teraz jeszcze muszę na to znaleźć czas, naprawdę. <laughs> W ogóle powiem wam, byłem pierwszy dzień w pracy wczoraj. Czyli no wczoraj. I normalnie wstałem sobie o yy, godzinie, to była godzina szósta. Miałem godzinkę na przygotowanie siebie i pomoc z dziećmi, żeby dzieci wyprowadzić do przedszkola i odprowadzić. No i ten dzionek jakoś tam poleciał, bez żadnych tam problemów, normalnie, jak każdy jeden inny. Ale już kolejny dzień, czyli dzisiaj, to powiem wam, że myślałem, że normalnie zejdę. Nogi mi normalnie odmówi-, odmówiły posłuszeństwa, bolały mnie wszystkie mięśnie, plecy, yy, właśnie uda całe. Mówię, kurka, wodna, co jest grane, nie? Że te trzy tygodnie, trzy tygodnie takiej niesystematyczności, takiego niechodzenia do pracy, takiego urlopiku, naprawdę z... mogę śmiało powie-, powiedzieć, że zrobiły spustoszenie w moim organizmie, w moich mięśniach bardziej i kościach. No ale wiecie, no to też trochę się tam pobalowało na wakacjach, trochę alkoholu, trochę niezdrowego jedzenia, jak to zawsze, jak to na wakacjach. Także No tak, no tak to bywa. Czasami trzeba się, że tak kolokwialnie powiem, odchamić. Dobra, mamy ten e, krzywą wieżę w Pizie, mamy ten e, budynek w Sydney, mamy wieżę Eiffla, coś mi trochę nie podoba się ona. O, teraz już w ogóle zepsułem. E, chociaż nie, nawet ok. Mamy wieżę Eiffla. E, I teraz tak, pytanie do Was o ten budynek. E, no chyba chiński, no jest ewidentnie architektura chińska. Dajcie znać, e, kto zna to, kto wie, co to jest za budynek. Chętnie się dowiem. No i przejdę teraz do Big Bena, który mieści się gdzie? Kto wie? No chyba w Londynie. Oj, zobaczcie, i też źle zrobiłem. Zmazałem cały i to już w ogóle nie wygląda jak Big Ben w tym momencie. Ajajaj, szkoda. Będzie się świecił jak taki... Yy, <laughs> nie powiem co. No szkoda, no źle zrobiłem. Trudno. Ale i tak mi się ta zdrapeczka podoba. Ok, mamy teraz jeszcze ten budynek tutaj, te Koloseum rzymskie. I tu też nie mogę całego, muszę tak tu te niebieskie elementy tylko zdrapywać i wtedy to będzie miało sens po prostu. Będzie to jakoś wyglądało fajnie. Póki co dość to ciekawie wygląda. Ok. No jestem ciekawy, czy ktokolwiek obejrzy ten odcinek cały bez hazardu tym razem. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli ktokolwiek obejrzy cały i wysłucha tych moich tutaj historii, opowiadań z wakacji. No ale powiem wam naprawdę, już tak tęsknię za tą Polską. Dopiero co wyjechałem. No ale summa summarum powiem wam, że naprawdę w Polsce jest tak drogo, gdziekolwiek gdzieś nie wchodziło, czy jakieś, no już nie mówię o właśnie o zoo, czy, czy jakichś tam innych parkach, ale o samym sklepie, o żywności, o yy, paliwie nawet. Paliwo jest strasznie drogie w Polsce. To powiem wam, że naprawdę, gdzie, gdzieś nie weszło do jakiegokolwiek sklepu i to nie były jakieś nie wiadomo jakie zakupy, to tutaj dwieście, tutaj dwieście pięćdziesiąt, czterysta, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Ja mówię, cholipka, przecież okej, nie? Ja tutaj trochę inaczej w Norwegii zarabiamy i to nie było aż takie dla mnie odczuwalne, ale jeżeli miałbym pracować w Polsce, za przykładowo tam, nie wiem, ile tam się teraz jest ta, ta taka minimalna, <laughs> dwadzieścia chyba, czy tam dwadzieścia parę złotych na godzinę, Yy, no to trochę byłoby nieciekawie, powiem wam szczerze. Naprawdę trzeba się, trzeba się nachorować, yy, nacharować jak wół w tej Polsce, żeby sobie coś odłożyć, żeby zarobić na, nawet na wakacje. A już nie mówię o jakiejś, nie wiem, nieruchomości albo coś. Niestety, ale w Polsce jest tak, że trzeba te osiem godzin, to mało kto pracuje. I w tej godzinie, w tej pracy trzeba być trochę dłużej, żeby coś e, zarobić. Bo na przykład w Norwegii ja pracuję sobie osiem godzin, siedem i pół netto. Mam pół godzinki przerwy jeszcze, no to jest akurat niepłatne. Yy, mam też piętnaście minut, minut na kawę, a to jest akurat płatne. No ale tej kawy to ja sobie robię w ciągu dnia naprawdę chyba z cztery razy w pracy, także yy, to też yy, jest spoko. No i pracuję te siedem i pół godziny netto i naprawdę nie muszę się martwić o czy mnie będzie stać na utrzymanie domu, mieszkania mojego, czy jakieś tam zakupy, czy coś. Bez stresu. To jest właśnie ta różnica między Polską a Norwegią, że niestety, ale w Polsce trzeba zapierdzielać i to grubo, dużo godzin w pracy, żeby coś odłożyć. No ale cóż, coś za coś. Ale jesteśmy tutaj sami i muszę powiedzieć, że często, gęsto brakuje mi na przykład wsparcia ze strony rodziny, babci, teściowej, mamy czy teścia. To jest ten największy problem. No i trzeba jakoś żyć. Hmm. No. Nie wiem, czy dobrze to koloruję, czy tak to powinno wyglądać. Znaczy koloruję, zdrapuję, ale chyba tak. Tutaj troszkę tą wieżę. O, i to są te dwie wieże, które nie wiem czym są, ale wydaje mi się, że to są chyba jakieś wieże w, te, w Dubaju, czy coś to najwyższe na świecie. Ale jeżeli się mylę, to dajcie mi znać proszę w komentarzach. I no i napiszcie po prostu. I też proszę Was o jakiś komentarz odnośnie tego w ogóle całej tej zdrapki, czy Wam to się podoba. Jak to w ogóle wygląda.
Z perspektywy właśnie na waszym monitorze. Bo ogólnie tak powiem wam, że tutaj, tak na żywo, to ta zdrapeczka się prezentuje całkiem fajnie. Znaczy te kolory i w ogóle. Zobaczcie, chyba skończyłem. Eee, no i tak to wygląda, słuchajcie. Co mogę o tym powiedzieć? No mega mi się to podoba, ale zajmuje to strasznie dużo czasu. Taka niby malutka zdrapeczka, a <laughs> pół godziny, dwadzieścia pięć minut yy, ją drapałem. I też mi się wydaje, że tutaj nie do końca i muszę mieć takie chyba coś inne do zdrapywania, coś takiego bardziej ostrego, żeby dokładnie te niebieskie elementy wszystkie zdrapać. No, ale tak to wygląda. No, także wiecie, że ja już jestem, jestem cały i zdrowy. Moja rodzina też, także dziękuję wam za uwagę. No i co, zapraszam na kolejne odcinki, gdzie będę... A nie wiem, co będę robił. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. <laughs> Dziękuję wam za uwagę, no i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, hej, pa!